Siemano, wszystko na kolejnym odcinku. Widzimy się w stajni, policzymy kury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 3 na 4 na 15, 16. A co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15, 16. Wszystkie kury są. Dwa. A ty, kaciorku! Każdy mnie atakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10. 10? Co? 10. O, tam jeden ciul, 10. Paragisi. Robicie coś tu? Trzeba będzie wam wykidać. Ty jak zawsze siano z paśnika wyrzucisz. A ty? Co? Nic też trzeba będzie wam wykidać, żeby było tydzień do wykotu. Nic, tydzień, no. Dobra, zapomniałem o waszym ulubionym. Da. Pójdźcie mi stąd wszystkie. Trzeba je tam zgonić. Szybko, szybka akcja. Tu, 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 no, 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 no. Dajemy im dużo, wegaść najlepiej dać. Samcowi te obieczków, ziemniaczka. Się zje. Ze smakiem jedzą te obierki. Tylko gorcej nie starczy na. Tu są dwa młode. I dajesz gaz. Dwa są i bardzo dobrze odżywione. Choć takie chudzinki były, to się bardzo dobrze jak ten zmieniły. Te są chudsze już, o, te mniejsze są. Dobra. Samcowi trochę. Nie wiem, czy to otworzę nawet. Kurwa, nie otworzę tego. Nie wiem, to tak. Kurwa, to tak ci sam jest tu pachułę zrobił. Ja nie wiem, kto to robił. Proszę cię bardzo, nie otworzę tego. Tylko mam to. Coś ekstra. Się o. Up. Obierki.
Obieknie. Dobra. B, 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 b. Powiem wam, że gęsi to niebezpieczne zwierzę. Strasznie niebezpieczne. I marudzące. Takie marudy się trzy są. Tak marudzą. Ty. Cztery jajka są. No ma ona biszcz. Nie ma tam. Nie ma już. Są tu wszystko. A dostałeś kiedyś w łeb? Ja się pytam. A w łeb chcesz? Chodź. Chodź. Ua! Co? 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 Młody, nie podskakuj! Nie podskakuj! Ci złapię! O, kaczor. Jakieś udane? Udane? Koagulowe plemię? A jak tego złap? A, gołębie na polu są. No, wchodź. Jak ty żeś tam weszedł? Ty żeś głupi! Gdzie tam? Tam jest pies. Ale nie spadnij tam, debilu. Nie, nie przypiluję go dzisiaj minuty. Na drabinę wejdzie. Już mi ciśnienie podniósł. Jasny gwint. Siedź tam u góry, jak żeś weszedł, to nie moja sprawa. No, pi, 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 pi. Piesek. Chodź tu. Nie skacz. A jest. Tam jest. Kurde, ale. Jak piszczy, tam kot pewnie jest.
Makłowicz, nie? Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Wszystko jest. Na razie. Żegnamy się z Państwem. Baba, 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 do jutra. No, na. O, na razie. Trzymajcie się, cześć. Ja muszę psa ściągnąć. Tam piszczy.